Witam Was, kochani, serdecznie. Dziś powiem troszeczkę o tym, co trzymamy w ciele i jak nas blokują emocje, które mogą być sprzed wielu lat lub coś, co przeżyliśmy w zeszłym roku, dwa miesiące temu, być może też w czasie swojego dzieciństwa. Ponieważ nasze ciało posiada pamięć komórkową i wszystkie emocje, które doświadczyliśmy w życiu, zapisują się w naszym ciele. Wiele osób jakby chciałoby bardzo szybko się tego pozbyć, co mają w sobie, albo nie chcą już tego doświadczać, bo mają dosyć. I tak naprawdę szybszym sposobem są, znaczy szybszym, no może łatwiejszym sposobem jest to, żeby szybko go, szybko tych ludzi przywrócić do prawidłowej energetyki, żeby pozbyć się tego, co trzymają w ciele, ale to nie oznacza, że w pamięci komórkowej te zapisy nadal nie są. Bo żeby pracować ze sobą, żeby doświadczać uwolnienia na wielu poziomach, trzeba poświęcić troszkę czasu i dać sobie ten czas na to, żebyśmy mogli po prostu po kolei gdzieś tam zrobić swoją pracę, odciążyć siebie, odciążyć swoje ciało i poczuć przede wszystkim to, że w naszym ciele już jest lepiej, że my się czujemy lepiej, że już czuję, że nie mam tego ciężaru, że mój kręgosłup zaczął normalnie funkcjonować, że po prostu moje ciało zrobiło się lekkie, przyjemne i, i jest mi po prostu dobrze, tak? I dlatego nie, nie tylko ważne jest to, co jest w polu energetycznym, czyli też nasza aura, posprzątanie w środku, ale też dogłębne spojrzenie, co ja noszę w pamięci komórkowej. I z tym ja Ciebie zostawię, bo to, co my nosimy w pamięci komórkowej, to każdy wie, dlatego że jak skupisz się na swoim ciele, skupisz się na, będziesz uważna na swoje ciało, dotkniesz tego, czego nie lubisz, albo poczujesz, że tu masz dyskomfort, że coś ci tutaj nie, nie odpowiada, to być może jest to właśnie to źródło, ten punkcik w twoim ciele, ta emocja, którą po prostu trzeba wyciągnąć. Jest wiele, wiele rzeczy, które można zrobić, które można uwolnić, można w połączeniu ze źródłem, bo zawsze z nim pracuję, zrobić cudne rzeczy dla ludzi po to, żebyście wy się czuli cudnie. Do zobaczenia.